<laughs> Witam Was w 11 vlogmasie. Od razu Was straszę na początku. I poza tym, że Was straszę, to też ta maska już mi trochę zaschła na twarzy i ciągnie mnie. W sensie jak mówię, to albo się śmieję najgorzej, to boli. Ale tak, witam Was w kolejnym vlogmasie. Właśnie ogarniam się, bo dzisiaj w środku tygodnia, co prawda, ale wybieramy się na imprezę urodzinową brata Adriana. Ma 25 urodziny, jeśli się nie mylę. Ale idziemy do niego do domu, coś tam ma przygotować i właśnie dlatego się ogarniam. Zrobiłam sobie już peeling, teraz maseczka oczyszczająca, buzię. Potem mamy trochę do ogarnięcia w związku z samochodami, w sensie jeden samochód stoi już u mechanika, drugi będziemy dzisiaj zawozić i ten pierwszy zabierać. A musimy jeszcze kilka rzeczy poogarniać przed tym. Ja w końcu odbiorę ostatnią, nie, no nie ostatnią, przedostatnią paczkę z prezentem Adriana. W tej będzie jeden prezent, no i czekam cały czas na paczkę z tym prezentem na 24 grudnia. I co chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, czyli dzisiaj odbieram ostatni, no taki prezent na dni kolejne. I potem idziemy wieczorem na te urodziny. Także taki plan na dzień. Ja teraz sobie zrobię kawę i za chwilę będę zmywać maskę. No, także to tyle póki co. Witam Was w tym vlogmasie. Muszę Wam powiedzieć, że zdjęłam sobie już maseczkę. Ubrałam się, ale tylko wiecie, tak na kilka godzin, bo później będziemy jechać tam na te urodziny, więc będę się przebierać. Ale chciałam Wam opowiedzieć o tym, że zdjęłam tą maskę, no to wiecie, ta oczyszczająca maska tak zwęża pory, czuć rzeczywiście takie oczyszczenie buzi. I użyłam na wierzch nowości. Pokażę Wam czego. Tego kremu z Cocolity, który dostałam wczoraj. Ja mam tak, że dopóki czegoś nie przetestuję, albo nie wiem, chociaż nie zrobię jakiegoś zdjęcia czy coś, to trzymam wszystko w pudełku, bo ja się boję, że jak sobie pochowam po mieszkaniu, to później zapomnę o tych rzeczach, co było, więc na razie trzymam to w pudełku. No i właśnie używałam tego kremu z Bielendy, czekajcie, jak to się nazywa. Bielenda Professional Supreme Lab, energetyzująco nawilżający krem z ultrastabilną witaminą C. Witamina C redukuje przebarwienia, rozjaśnia skórę, wyrównuje koloryt, stymuluje syntezę kolagenu, przeciwdziała fotostarzeniu, kwas ferulowy nie powoduje złuszczania, podrażnień, bardzo silny antyoksydant, spowalnia procesy starzenia się skóry, rozjaśnia przebarwienia, zapobiega powstawaniu nowych, pobudza syntezę kolagenu i elastyny, kompleks energetyzujący, ekstrakt z żeńszenia, karnityna, koenzym Q10, minerały morskie przywracają skórze energię i witalność. No i tutaj jest napisane, że można nakładać na czystą buzię rano lub wieczorem, albo też wieczorem. I jest napisane, że jest to idealna baza pod makijaż. Właśnie muszę Wam powiedzieć, że nałożyłam sobie to na taką czystą buzię już po peelingu, po maseczce. I powiem Wam, że fantastyczny jest ten krem, bo właśnie na noc to chyba bym go nie używała, bo on daje takie uczucie takiego Szynszyl coś szaleje. On daje uczucie takiego naciągnięcia, wiecie, nie że ściągnięcia i nieprzyjemnej suchości, tylko jakby takiego liftingu. W sumie chyba nie było tego tam w tych obietnicach, ale ja mam takie uczucie, więc uważam, że to byłby fantastyczny krem dla osób tak po 30, po 40, kiedy ta skóra jednak już zaczyna tracić sprężystość i jędrność, to on daje właśnie taki efekt takiego, wiecie, takiego naciągnięcia i uważam, że rzeczywiście to będzie świetnie się sprawdzało pod makijaż. Jeszcze teraz się nie maluję, bo chcę mieć, wiecie, ten makijaż świeży na wyjście, także na razie jeszcze zostawiam twarz z samym tym kremem, ale muszę przyznać, że naprawdę no jestem zaskoczona, nie spodziewałam się takiego efektu, bo czuję dosłownie, jakbym poszła na jakiś taki lifting, no może nie jakiś bardzo mocny, ale taki, wiecie, jakbym miała tą skórę wszędzie tak napiętą. Także bardzo fajne i w ogóle też widać, że ona jest tak delikatnie napięta, bo się błyszczy znacznie bardziej i jest taka bardziej gładka według mnie. Także wow, jak tak dalej będzie się sprawdzał, to naprawdę super. No, a teraz, tak jak Wam wspomniałam, trochę się ogarnęłam tak póki co na tych kilka godzin i czekam na Adriana. Będziemy jechać do mojej mamy, bo musimy zabrać stamtąd jedną paczkę od mojej mamy, jedną paczkę tam ze sklepu niedaleko mojej mamy, bo zamówiłam z odbiorem w Żabce. I Adrian kupił do mojej mamy pączki. Jeżeli oglądaliście moje vlogmasy w zeszłym roku, to możecie kojarzyć, że u nas w centrum Sosnowca jest taka, to się nazywa jakoś pączkarnia tradycyjna czy coś takiego i oni mają przeróżne smaki pączków. Wiecie, takie nie, że tylko marmolada, róża i tak dalej, tylko no są z tofi, z kiwi, z ananasem, truskawka, malina, no wszystkie owoce, no i właśnie jakieś tofi. Tutaj jest podobno czekolada, wanilia i jagoda. Także zapakuję to <laughs> zaraz z powrotem i zabierzemy do mojej mamy. Posiedzimy u niej chwilkę i będziemy wracać tutaj, żeby się ogarnąć na urodziny. No ale tak Wam pokazuję, że u nas właśnie można kupić takie fajne pączki. One są w ogóle pyszne, mają te smaki takie bardzo ciekawe. Nawet czasem kiedyś był, jeśli dobrze kojarzę, pomarańcza z chili. Wiecie, to tak zależy też od pory roku, to zmieniają różne, robią różne inne smaki. Także gdyby ktoś akurat kiedyś był i nie wiedział, co w Sosnowcu można robić, no to generalnie niewiele, <laughs> moim zdaniem. Ale pączki akurat warto spróbować. Heja, wróciliśmy już od mamy. Odebrałam paczkę i to była paczka z taniej książki. I zamówiłam tutaj prezent dla Adisia. To chyba nawet jest dzisiejszy prezent, więc zobaczycie go <laughs> w sumie zaraz. Znaczy, no może nie zaraz, wieczorem po prostu, ale dla Was to pewnie tak za niedługo. Dla Adriana jedną rzecz jeszcze nie powiem jaką, na prezent też, ale nie mogę mówić co i dla kogo, bo wiecie, możliwe, że będzie oglądać, więc nie chcę mówić. I kilka książek dla siebie.
A do tego zakładki dostałam, z tego się mega cieszę, zaraz Wam pokażę. A te książki były w jakimś tam, kurczę, nawet nie wiem, czy nie zamawiałam tego w jakiejś Black Friday albo coś w tym stylu, bo te książki, normalna ich cena, bo to są wszystko wersje pocketowe, czyli mniejsze, pokażę Wam, jaka jest różnica. O, zobaczcie, to jest normalna książka, jeśli chodzi o rozmiar, a to jest pocket, czyli jakby rozmiar jest, widzicie, malutki, a to jest klasyczna książka. No i te książki pocket w wielkości pocketowej kosztują w normalnej, pełnej cenie 15 zł. No a one ogólnie były na takiej promce, że kosztowały gdzieś z dychę albo nawet mniej niż dychę, więc wzięłam sobie kilka i to są same jakieś romansidła. Z tego względu, że ja mam dużo kryminałów, jakichś książek świątecznych, takich obyczajowych, wiecie, takich książek gdzieś historycznych, dużo mam takich książek w stylu Trupia Farma i tego typu książki. A co jakiś czas, tam co nie wiem, co drugą, co trzecią książkę mam ochotę właśnie na takie romansidło na raz. No i właśnie uznałam, że zamówię sobie kilka. O pomoc w wyborze książek poprosiłam jedną z Was, dziewczynę, którą odkryłam dzięki właśnie mojemu YouTube'owi, czyli Katiusza. Katiusza czyta, zostawię Wam linka do Instagrama, doradziłam mi, jakich autorów, co od kogo brać, więc po prostu popatrzyłam, jakie autorki poleca i brałam cokolwiek było na promce, więc Bosman, Gracz, Turbulencja i Zapomnij o mnie. Nie wiem, czy to też polecała, ale w każdym razie na pewno te dwie pierwsze to jest ta autorka taka chyba popularna w miarę. Od tej coś już czytałam. 3 części chyba jakieś takiego romansidła też były. A to nie wiem, już nie pamiętam sama. Ale no wiecie, wszystko było na promce za mniej niż dychę, no to wzięłam. A to jest ten André. I on jest autorem Tamte dni, tamte noce. Przeczytałam tą książkę w zeszłym roku chyba. No i teraz jest jakby kontynuacja, tak? To jest Poznaj dalsze losy Elia i Oliwiera, więc musiałam zamówić. <laughs> A tutaj patrzcie, no takie genialne zakładki zrobili w taniej książce. Zima 2019, edycja limitowana. I tutaj patrzcie, misio, miś polarny, lubię polarek. Dalej, to jest świetne. Kakao to zimowy do pingwin. <laughs> Świetne. Tutaj do świąt już tylko chwilka. Chwilka. A to chyba mi się najbardziej podoba, tak coś mi się wydaje. O, zimą mam apetyt jak żrenifer. <laughs> To jest naprawdę genialne. A ostatnia, święta owcalone. Także naprawdę no mega urocza. Oni zawsze dorzucają do zamówień zakładki. No ale muszę przyznać, że ta zimowa edycja bardzo, bardzo im się udała, także dziękuję. A książki, no to wiadomo, co jakiś czas będę sobie jedno takie romansidło czytać. A co do taniej książki, to ja bardzo, bardzo często od nich zamawiam. Nie zawsze, czasem jakąś inną księgarnię wybieram.
Ale często, bo powiem Wam, że czasem jest tak, że widzę książkę tu w jakiejś cenie, potem wchodzę na drugą stronę, gdzie jest taniej teoretycznie jakaś książka i wrzucam sobie te same książki tu i tu do koszyka. No i na koniec okazuje się, że cena jest albo identyczna, albo nie wiem, tam złotówka różnicy, albo na przykład tutaj wychodzi taniej, ale jest płatna przesyłka, no i takie wiecie. Więc koniec końców i tak te ceny nie są, nie jest to jakaś duża różnica, także często, często tanie książki zamawiam, jak już. No i to tyle, jeśli chodzi o to zamówienie. Heja, witam Was, już jest wieczór, <laughs> dosyć, dosyć późno. Wróciliśmy już z urodzin, nie zdążyłam Wam się pokazać przed wyjściem, bo już byliśmy i tak spóźnieni. Ale teraz do Was przyszłam, żeby opowiedzieć, jak wyglądał mój makijaż. Teraz, no wiadomo, świecę się już trochę, ale tak się to prezentuje, tak wyglądał. Tylko że usta mi już zeszły, bo jadłam oczywiście. Pokażę Wam, co mam. Tak mniej więcej, nie wszystko. I tak, po pierwsze ten podkład z Eveline Liquid Control. Coś ostatnio, wiecie, wyjęłam go z zapasów, z szuflady i od razu zaczęłam teraz regularnie używać. Puder ten z Maybelline Master Fix. Lubię go najbardziej, bo on daje taki, znaczy najbardziej na takie wyjścia, na co dzień to nie za bardzo, ale na takie wyjścia lubię, bo on daje taki efekt, najdłużej utrzymuje u mnie mat i daje takie wygładzenie. I na takie dłuższe wyjścia, jakieś takie właśnie imprezy, czy domówki, czy cokolwiek, no to tak, to lubię go najbardziej, ale jak wiecie, tak jakbym miała się nim na co dzień malować, to uważam, że jest troszeczkę ten efekt zbyt taki ciężki na mojej twarzy. No i to, no bronzer tam jakiś chyba Bell, trochę może z Eveline, róż z Essence, rozświetlacz to chyba Sensique. Wow. Widzicie to? Mega. Brwi zrobiłam kredką z Focallure i na powieki nałożyłam taką paletę. W ogóle jej jeszcze nigdy tutaj nie pokazywałam. To jest Pretty Rich z Too Faced. Więc może jutro, jakbym nie zapomniała, to bym Wam opowiedziała, co ostatnio kupiłam, bo nie tylko tą paletę. Ostatnio właściwie to kupiłam chyba już w październiku albo na początku listopada, także już jakiś czas ją mam, ale <laughs> używam jej dzisiaj pierwszy raz, także... No, opowiedziałabym Wam o kilku nowościach, bo już część z nich też testowałam, no bo ja mam je dosyć długo. To znaczy tak, no właśnie, ze 2 miesiące może. Także mogłabym Wam już trochę o nich powiedzieć. Więc na powiekach cienie te brązowe maty to są z tej palety. To takie, co się mocno błyszczy, to jest Wibo z tej serii Mood Sparkling Eyeshadow, czyli taki płynny cień, mocno błyszczący i ten tutaj to jest numer 1, taki bardziej złoty. Zrobiłam bardzo cienką kreskę eyelinerem, tuż do rzęs to był Eveline, ten czerwony. I na usta już Wam pokażę. Nałożyłam konturówkę Golden Rose Dream Lips Liner. Czekajcie, kolor 504 to jest mój hit.
Bo on mi pasuje do większości pomadek. A bardzo często noszę go nawet samodzielnie, bez żadnej szminki, tylko sama konturówka. Dobra. I czekajcie, bo pomadkę zostawiłam w torebce, także muszę się po nią wybrać. O, możecie zobaczyć od razu, że mam na sobie taką swetrową, to też jest z Wasyla, taki sweter jakby, tylko że to jest, o widzicie, zaraz, kończy się zaraz przed kolanem. Do tego założyłam takie cienkie rajstopy. No i tyle w sumie, bo wiecie, o, taki jest też rękaw, taki luźny. To jest normalny sweter, tylko właśnie taki dłuższy. Co miałam powiedzieć, to na nogi założyłam zwykłe płaskie botki, no bo wiecie, szliśmy do domu, do brata Adriana, więc nie było sensu zakładać jakichś szpilek, bo i tak tylko do auta i z auta. A na ustach do konturówki miałam pomadkę fantastyczną, ostatnio mój ulubieniec. Naprawdę, jak będziecie mieć okazję kupić, nie wiem, będzie jakaś promocja, o, albo możecie skorzystać z tej mojej zniżki, którą ostatnio miałam z Cocolity, to polecam serdecznie. Revolution Pro, ta seria, którą wydała Natalia Siwiec. Pomadka nazywa się Biscuit, pokazywałam Wam ją też w pomysłach na prezenty. No naprawdę, nie dość, że formuła, to do tego kolor, no to po prostu nie mam się do czego przyczepić, wszystko w tej pomadce mi się podoba. Przepiękne opakowanie, kolor szminki cudny, patrzcie. To jest taki brąz, neutralny raczej. Uważam, że bardzo ładnie wygląda, nie wiem jak to wyjdzie w kamerze, ale jest piękna ta pomadka, jest matowa i widzicie, jest kremowa normalnie w sztyfcie, łatwo się ją nakłada, ale utrzymuje się naprawdę dobrze i ma piękny właśnie taki matowe wykończenie. Jest cudowna i używam jej ostatnio bardzo, bardzo, bardzo często. No i to cały mój makijaż. Włosy miałam umyte i tylko wysuszyłam sobie, żeby nie były takie... Jak same są, to się trochę falują, a jak je wysuszyłam tak lekko na szczotkę, to takie są bardziej proste. No i w sumie to tyle. Pojedliśmy, popiliśmy, najedzeni jesteśmy i także teraz wróciliśmy już do domku i jest dosyć późno, a ja znowu nie zdążyłam zmontować filmu wcześniej, bo sporo się działo dzisiaj, także kolejny raz vlog będzie późno, ale to już chyba w tym roku to już jest standard, także nawet nie ma się co za bardzo przejmować i dziwić mi. Także to już nawet nie powinnam się chyba z tego tłumaczyć, bo po prostu to już jest normalka. No, także póki co żegnam się z Wami. Zobaczymy się później, oczywiście na kalendarzach. A właśnie, bo dzisiejszy prezent jeszcze nie jest zapakowany. Wyjęłam go dzisiaj z paczki, także będę musiała go jeszcze zapakować. Także mam kolejne zadanie, kolejną misję. Także do zobaczenia. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda ta sukienka. Znaczy taka sweterko sukienka. Jest właśnie przed kolano.
I tutaj normalny już sweterek. No, także tak się prezentuje. Teraz mogliście zobaczyć trochę więcej. No i przechodzimy oczywiście do kalendarzy. Otwieramy dzisiaj 11 okienka.
Co tam?
Podglądasz już?
Nie, nie, nie. Tamto to podejrzę.
Ja cię, aniołek. Jaki duży.
Nie przeszkadzaj, szukam jedenastki.
A dziś nie, nie. Aniołek. Mini Angel się nazywa. Będzie też Mini Santa. Nie widziałam, że takie będą. Super. Zobaczcie, jak to uroczo wygląda. Cute. Zaraz cię zjem. 11 z tego. Znalazłeś już?
Prawy dolny róg.
Adiś. <laughs>
Ma się ten sokoli wzrok.
Ostrożnie. Dzisiaj pamiętam, żeby nie rozwalić.
Ale tak ten kalendarz z daleka wygląda, jakby takie jakieś wygłodniałe dziecko słodyczowe. <laughs> Go dopadło. Dawaj mi te cukierki. Moje czekoladki. Jakąś mini perełeczkę.
Nie. Cień nazywa się Świecki.
Uuu.
Czemu mini, skoro tu wszystkie cienie są takie same? O, zapomniałam przynieść tej pustej palety. Dobra, jutro.
Serio? Kurde, mnie to się już...
W tej palecie wszystkie są, w tym kalendarzu wszystkie są takie same, a tu są te małe.
Aha, mi to się już go pitoli.
O, dzisiaj jest matowy, bardzo ładny cień, taki brzoskwiniowy. O, zobaczcie, taki fajny w załamanie do rozcierania. Bardzo ładny. Mat. Super. Taki, wiecie, właśnie zanim te brązy ciemne będziemy nakładać, to tak w sam raz, żeby porozcierać. I do rozcierania ciemnych brązów albo na początku, żeby coś tam trochę zaznaczyć. A teraz tutaj duży kalendarz, okienko 11. I idąc według mojej metody, mojego schematu, to dzisiaj powinno być jakieś akcesoria, tak?
Nie wiem.
Tak, chyba akcesoria. 3, 4.
I na środku.
Tu. No chyba tak, nie? No bo taka wielkość. Może dzisiaj będzie Adiś ten.
Co?
Gąbka. Bo kiedyś mówiłeś, że gąbka.
Już mówiłem wszystko, czego nie było. Także akurat.
Dobra, zobaczymy, co to będzie.
Nie można powiedzieć, że zgadłem.
Puder! Jakie małe opakowanko. Ja mam ten puder swoją drogą. To jest puder wykończeniowy, rozświetlający. Ja mam go w dużym opakowaniu.
Jak to?
Spoko.
Przecież miało być wszystko nowe.
Nie wszystko. No przecież na przykład Make-up była już w sprzedaży, palety są w sprzedaży, tylko niektóre rzeczy są, no nie wiem.
Czyli cienie są nowe.
No cienie, chyba te róż rozświetlacz to może też, nie jestem pewna. Na pewno w tym cienie wszystkie są nowe, a z tego to nie wiem.
Dobra, pokazuj tą mąkę.
No nie ma co, bo chyba on jest zaklejony.
Chyba nie jest.
Aha.
Kto to wymyślił, żeby to otwierać? Marta.
O nie.
Ty nalepetko. No wszystko się powysypało. To weź już się przypudruj.
Tak, rozświetlającym pudrem.
Huh.
Nie wiem, czy to będzie widać w ogóle, że on ma takie delikatne drobinki. Pokażę wam tu. Chyba nie widać za dobrze. On ma taki połysk i takie malusieńkie drobinki. Kurde. No nic. Także ja już ten puder znam. On taki jest jak dla mnie dobry do wykończenia twarzy, bo ja też takiego rozświetlenia na całą buzię nie lubię, no bo ja tutaj w strefie T na czole i na policzkach i na brodzie się świecę, więc do całej twarzy to nie za bardzo, ale tak na boki buzi, czy gdzieś tam delikatnie później pod oczy, tak wiecie, odrobinkę, no w miarę, także spoko. Coś ciekawego, bo wiecie, cały czas jak były kosmetyki, no to albo małe cienie, albo róż i rozświetlacz, także fajnie, że jest też puder. Zobaczcie, Adrian tak jak ja, jeszcze ubrany w ten sam outfit, co byliśmy na urodzinach. Także proszę bardzo, teraz czas na twój kalendarz. Kto pierwszy?
Co szukamy, co szukamy, bo już mi się...
Jedenastki.
Pitoli mi się.
Jedenastka, jedenastka, jedenastka. Tu! Jest!
Gdzie?
<laughs>
Dałem ci trafić. Nie no.
I właśnie się zorientowałam.
No.
Właśnie się zorientowałam, że zapomniałam się spakować jedenastkę do drugiego kalendarza, także zaraz muszę iść nadrobić.
A, no właśnie słyszę, że mówiłaś, no. Byłem u góry, że nie jest. No. To ja się przez ten czas zajmę mini mixitką. Nie, mixitką. I to jest z mixitka jabłko cynamon.
Uuu, świąteczna trochę.
To chyba ktoś inny się nim zajmie.
Nie, ja nie lubię tych batonów.
Suszone daktyle 63%? Nie jesteś tego fanką?
Jeden. Tak gryzka, czy spróbować, ale tak całego batona to nie. Ale Adrian za to jest fanem. Pokaż.
Tak, no. Ale ostatnio tak coś mało jem, nawet nie ma czasu jeść.
Zobaczcie, tak wygląda. I teraz ja lecę szybko spakować prezent i zaraz wracamy do Was z drugim kalendarzem. Zobaczcie, spakowałam prezent do torebki drugiej, którą kupiłam w Oriflame, bo już nie chciałam, żeby Adrian tu musiał czekać. Dobra, musiałam przestawić lampę, także wracam. I proszę, proszę bardzo.
Dum, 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 dum. Książka. No były takie podejrzenia, że no, bo ci mówiłem kiedyś tam, że jest.
Nie kłam, nic nie podejrzewałeś.
No, tak mi przeszło tylko tak, sekundę tylko.
No ale tak 1/100 sekundy.
Dobrze, no, ale super właśnie.
Aha, zapomniałam wam powiedzieć.
No, dzisiaj
Dzisiaj takie świąteczne trochę, no bo czerwone.
w paski, bo tu w kropkę.
<laughs> Aha, no tak, meci meci. Dobra, a co to za książka?
Co to za książka? Właśnie opowiadamy, tak? To jest książka Jakuba Mauricza. Jestem jego fanem poniekąd. Nie zawsze się stosuję do jego rad, ale...
Możesz pokazać?
A, no poczekaj, co powiedzieć o Kubie.
No ale możesz opowiadać i nam pokazywać.
To jest książka Jakuba Mauricza. Dla mnie najlepszego dietetyka. Szczególnie sportowego w Polsce. Prowadzi wielu sportowców. No i wydał książkę, chyba w tym roku bodajże, z jakąś panią. Ja akurat tak nie kojarzę, ale zaraz się dowiem, kto to jest lepiej i chciałem ją mieć, tą książkę. Jestem teraz też tylko zastanawiam, ile mi zajmie czasu przeczytanie jej, bo z takimi książkami to są takie zwykle ciężkie książki do przeczytania, co, jak działa mikrobiom i...
A już podglądałam, że są przepisy takie, wiesz, że cała strona jest zdjęcie i obok przepis, także ciekawe.
Uuu, lala. No i takie książki to ja lubię.
Przekartkuj kilka. O.
<gasps> Zdrowe naleśniki. Mówię, że się nie da zrobić zdrowych.
Adrian, jak się nie tak robi z mąki gryczanej? No to co ty mi tak gadasz, no.
Dwa jaja, dwa...
Dobra, przerzuć, bo są zdjęcia, już widziałam, a ty tu mi pokazujesz nudne.
Omlet kasztanowy na słodko, po korsykańsku. Co ci mam przewinąć jeszcze?
No, pokazać jakieś zdjęcie.
Chleb gryczany domowej roboty.
Nie było żadnych zdjęć, poprzewijaj, Adrian.
To jest tej pani. Uuu.
Nie, no.
Czymś jakaś lalunia. O, to jest pan Kuba Mauricz, a to ta pani.
No, dobra, a możesz pokazać zdjęcie dalej? O, widzisz? Mówiłam ci, że jest.
Ona je domowy izotonik. No.
Dalej pokaż jeszcze jakieś.
Czekaj, czy to przeczytam sobie. Łyżka miodu. No mówiłem właśnie.
Adrianku, będziesz miał czas, żeby czytać. Pokazuj dalej. O, widzisz, że są zdjęcia różnych przepisów.
Masło orzechowe o smaku czekoladowym. A to nie.
Jak to nie? Przecież lubisz i czekoladę i masło orzechowe.
No dobra, gdzie tu coś pisze, co jest zdrowe?
No, na początku.
Kawa kuloodporna.
No, to akurat.
To piłem jak się poznawaliśmy.
No, poznawaliśmy. <laughs>
No to właśnie od niego też kiedyś usłyszałem odnośnie tej kawy z... To jest kawa z masłem. O, widzisz? Masła klarowanego lub oleju kokosowego można wykorzystać MCT olej, czyli ten, co mamy też.
Dobrze. No, czyli mamy dzisiaj książkę w kalendarzu i książka była zamówiona na taniej książce razem z tą resztą, którą Wam tam dzisiaj pokazywałam. No i do tego też były zakładki. Może Adrian się skusi na którąś z nich i będzie czytał.
No właśnie. Ja to muszę mieć jakieś takie zakładki, które przylegają do książki.
Tak, i które jeszcze same wchodzą do niej i się jej trzymają mocno.
No bo czasem jest na przykład tak, że czytam, coś zrobię i potem włożę tam zakładkę i potem sam nie wiem na której stronie.
Dobra. No dobrze, moi drodzy. I co do tej książki, to Adrian kiedyś mówił, co by chciał dostać, co by chciał mieć. Wiecie, taka chcielista. No i właśnie z niej tą książkę wybrałam i mu zamówiłam. A co do tego jego czytania, co mówił, że ciekawe ile mu to zajmie, to dlatego, że Adrian nie lubi czytać książek z fabułą. Ja na przykład czytam tylko książki z fabułą albo no nie wiem, tak w 99%. A Adrian z kolei uwielbia czytać jakieś poradniki, jakieś takie książki motywacyjne. No i na przykład w zeszłym roku w kalendarzu, jeśli się nie mylę, Miałeś ode mnie książkę Jelita wiedzą lepiej. No i to jest akurat temat, który też myślę, że Cię interesuje, ale no wiecie, to jest z kolei taka książka, w której jest tak dużo informacji i takiej wiedzy teoretycznej, że no to się to ciężej czyta, nie? Na pewno nie czyta się tak jakiegoś fajnego romansidła. <laughs> Także no to na takie książki więcej czasu mu schodzi. No i też no jednak nie ma się co oszukiwać. Książka z fabułą najczęściej nas trochę wciąga chociaż. No a taka <laughs> książka to jednak trzeba samemu się zmotywować, żeby poczytać, żeby znowu tą wiedzę gdzieś tam ładować do głowy, także no jednak zawsze troszeczkę to dłużej zajmuje. Mam nadzieję, że mu się jednak uda przeczytać w tym roku.
O, tu jest przepisów. To tobie się chyba też coś uda przeczytać.
Jak będziesz chciał, to coś ci zrobię.
Pyszne to są rzeczy.
O, widzisz, ile tu masz informacji?
No fajne, to jest domowy izotonik, też sobie go zrobię.
Dobra, także tak się prezentuje dzisiejszy kalendarz. Teraz już Wam będę dziękować za ten film. Koniecznie dajcie znać, jak dotąd podobają Wam się vlogmasy, czy jest ok, czy byście coś zmienili. Czekam na Wasze komentarze, a teraz już będę się żegnać. Oczywiście widzimy się już jutro, także niedługo, nie trzeba będzie długo czekać na kolejny film. I tyle. Zostawcie kciuka do góry, jeżeli film Wam się spodobał. Czekam na komentarze i do zobaczenia. Buziaki! Pa!